Dzień dobry, zapraszam Was na gazetkę od poniedziałku 8 w Biedronce. I tak, na pierwszy ogień zobaczcie, będzie dobra cena na masło, łopatkę, olej czy owoce. Zaczynamy. W poniedziałek żel pod prysznic Palmolive 1 + 1 gratis. Jaja z chowu ściółkowego Moja Kurka opakowanie 20 sztuk. Zwrot na voucher 100% przy zakupie innych produktów za 99 zł. Tak samo mamy we wtorek za 99 zł. Jak kupicie, no to macie 10 rolek papieru Queen Comfort gratis. A do tego wtorkowa promocja to 1 + 1 gratis kawa ziarnista 1 kg. I jedziemy dalej. W środę przy zakupie za 99 zł Merci macie za darmo na voucher w następnych dniach do wykorzystania. I passata pomidorowa Culineo klasyczna z czosnkiem z ziołami 1 + 1 gratis. Możecie sobie wybrać, które tam najbardziej lubicie. I tak, z najlepszych ofert od poniedziałku do soboty to mamy tutaj już. Wam pokazuję ser żółty w plastrach Światowid po 8,50 wychodzi. I to jest opakowanie 2 razy po 250 lub 500 gram. Czyli tutaj 17 zł za kilogram. Normalnie wychodzi 30. I masło Mlekowita. Dwie kostki wychodzą po 4 zł za kostkę. Albo 3 zł za opakowanie, jak aktywujecie kupon w aplikacji. Wszystkie paczkowane kabanosy Tarczyński i parówki. Drugi tańszy produkt za złotówkę i 3,99 za olej tutaj wyborny słonecznikowy przy zakupie dwóch. Dodatkowo pamiętajcie, że wszystkie konserwy mięsne i rybne 2 + 1 gratis, a także produkty Madero 2 + 1 gratis macie tutaj. Fajnie wychodzi wafelek Prince Polo, no bo ten XXL za złotówkę przy zakupie 5. A kawa mielona MK Cafe Premium pół kilograma nie 30 zł, a 20, więc to też sobie warto dobrać. Jeśli chodzi o pranie tego typu produkty, to macie Ariel, kapsułki czy żel do prania za 60 zł, a płyn do płukania Cocolino 12 zł przy zakupie dwóch za butelkę. I tak, też pamiętajcie, że kosmetyki do włosów poniżej pół litra, drugi tańszy produkt 60% taniej i wszystkie ręczniki kuchenne Queen, drugi tańszy produkt 60% taniej. Też tylko w poniedziałek cukier, jak bierzecie 5 sztuk, 3,39. A tutaj do środy mamy takie ceny na owoce.
Dobrze, idziemy dalej. Marchew po 2,50 do środy. Pomidor śliwkowy za 4,50 za pół kilograma, no ale najtaniej wychodzi mandarynka na wagę po 4 zł. W aplikacji jak tutaj aktywujecie, no to tylko 3. A jabłka złoty 79. Tutaj jeszcze takie ceny już Wam pokazuję. Liczi na wagę. Dobrze, jedziemy dalej, słuchajcie. Mięsa teraz w takiej cenie. Zaraz to się rozkręci. O, zobaczcie. 15 zł schab wieprzowy bez kości. 17 zł świeży filet z piersi kurczaka. A 8 zł świeża tuszka z kurczaka. Też macie chude mięso z Biedronki. Za pół kilograma zapłacicie 6 zł, czyli wychodzi 12 zł za kilogram. A tutaj łopatka wieprzowa bez kości 11 zł. Co jest dalej? Takie tutaj mamy opcje na gotowe mięsa. Po drugiej stronie filet z mintaja bez skóry 3,50 za 100 gram, ale też łosoś pacyficzny 25 zł za kilogram, to jest nowość w Biedronce. Zobaczcie teraz, jakie oferty, jeśli chodzi o pieczywo.
Subskrybuj i poznaj inne skuteczne porady. Co sądzisz o filmiku?
Ja tutaj nic nie widzę jak zwykle szczególnego.
Proszę zostaw komentarz i łapkę w górę, jeśli się podobało.
O, a teraz oferty z lodówki. Müller's 2,79 przy zakupie dwóch. Co tu mamy? Serek po złoty 39 przy zakupie dwóch tutti. Wszystkie jaja z chowu na wolnym wybiegu moja kurka, drugi tańszy produkt 30% taniej. Tutaj jeszcze inne artykuły. Zobaczcie, kefir 2,69 jak bierzecie 2 litry. Też co tu się opłaca, to kiełbasa śląska Morliny, duża paczka po 13 zł za kilogram, czy ta szynka konserwowa 4 zł za 200 gram przy zakupie dwóch. Tutaj też lasagna kilogram 14 zł, a nie 17. Tutaj inne gotowce, zobaczcie sobie. I teraz oferta dla osób, które lubią ryby.
Patrzcie, jakie tutaj gratisy. 2 plus 1 wszystkie kasze Natural Mix, 3 plus 1 wszystkie makarony szlachecki, Rapsodia wszystkie produkty 2 plus 1 i drugi tańszy produkt Nasze Smaki. Wszystkie pyzy i kluski mrożone Nasze Smaki. Też wszystkie frytki Aviko, drugi tańszy produkt 30% taniej. Mroźna Kraina, owoce, drugi tańszy produkt 50% taniej i Dania Express 40% taniej. Dalej tu macie słodycze i oferta cukierków na wagę. I zobaczcie kolejne promocje, co tutaj się opłaca. Wszystkie batony Vitella, lody Marletto, multipaki Marletto, Pringlesy, Nestle, Donat o smaku mango za 2,19 przy zakupie 3. Też jeśli chodzi o kolę Original, to jest dobra cena, 4 plus 2 gratis. Na kartę Moja Biedronka. I inne soki, napoje w takich cenach, zobaczcie sobie. Jeśli chodzi o artykuły dla niemowląt, też mamy dobre ceny. I teraz coś do domu, zobaczcie. I patrzcie. Tutaj wszystkie pasty Blendamed. Drugi tańszy produkt 60% taniej. Tu z kolejnych artykułów, no to zaraz Wam pokażę, tylko tu jeszcze sobie zwróćcie uwagę, może kogoś coś tutaj zainteresuje, ale patrzcie. Wszystkie produkty Femina 3 plus 1 gratis i papier toaletowy rumiankowy Regina za 20 zł 16 rolek, więc naprawdę się opłaca, ja to sobie kupię na pewno.
I jeszcze powtórzenie promocji. Wszystkie produkty Mr. Magic, rękawice Zosia Samosia, wszystkie serwetki Queen, płyn do prania kłębuszek, odświeżacze do samochodu, produkty Airwick, proszek do prania, słuchajcie, czy produkty Lovela. Naprawdę w dobrych cenach. Nawet zaraz jeszcze Wam pokażę artykuły dla zwierząt w dobrej cenie. Oprócz tych cen, zobaczcie. Wszystkie produkty dla kota Felix 2 plus 1 gratis i wszystkie karmy dla psa i kota Maxi Natural 3 plus 1 gratis. I tutaj już ostatnia strona, no to jest kwiaciarnia Biedronki.
Subskrybuj i poznaj inne skuteczne porady.
Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia.
Co sądzisz o filmiku? Proszę zostaw komentarz i łapkę w górę, jeśli się podobało.
Oglądajcie inne filmiki.